Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan, serwis testowy MediaTester. Przed nami Alcatel onetouch POP C5. Sprawdzimy sobie, jak na tym smartfonie, który posiada GPS, działa aplikacja Automapa. Zainstalujemy sobie ją teraz i sprawdzimy, jak prezentuje się na wyświetlaczu, który mamy do dyspozycji w tym smartfonie. Wyświetlacz ten nie jest najwyższej rozdzielczości, ale w pełni wystarczający, szczególnie że cena tego smartfona jest naprawdę bardzo dobra. Mamy tu do dyspozycji wyświetlacz 4,5 calowy, 16 milionów kolorów o rozdzielczości 480 na 854 piksele. Zobaczymy, jak to się prezentuje. Poczekajcie chwileczkę, zaraz Wam pokażę. Na chwilę spauzuję filmik, żeby pobrać aplikację do końca i pobrać oczywiście mapy Polski i głosów. Albo nie będę pauzował, poczekajmy. Może uda się bez ściągania map. Lećmy dalej. Oczywiście wybieramy mapy, jakie chcemy sobie pobrać. 367 MB to jest mapa Polski. Jeszcze trzeba wybrać lektora, w związku z tym wybieramy sobie tutaj na przykład Hołowczyca, o tak, dalej tylko Wi-Fi. Tu mamy trochę czasu do pobrania, tak więc ja na chwileczkę spauzuję sobie filmik i jak się pobierze, pokażę Wam dalszą część. Ok, mapy i głosy się już pobrały. Aplikacja wymagała uruchomienia ponownego samej aplikacji, już to zrobiłem. I pierwszy ekran, jaki się pojawia, Automapa informuje nas o chęci włączenia Live Drive'u albo i też po prostu go nie włączania, jak to woli. Jeżeli korzystamy z internetu podczas jazdy, to warto oczywiście mieć to włączone. Jakieś utrudnienia czy też korki będą informowały nas na ekranie smartfona. Ja w tym wypadku no, zostawmy sobie. OK. Aby przyspieszyć GPS, trzeba oczywiście włączyć, tak. Wszystko mamy włączone. Ja sobie jeszcze przejdę do nadajnika GPS, aby go włączyć. O, tutaj jest GPS. Internet mamy włączony. I przejdźmy sobie do automapy. Szukam sygnału, więc to może chwileczkę potrwać. Jestem przy oknie, co prawda, ale może być pewien problem ze znalezieniem sygnału. Zaraz zobaczymy. Ok, sama aplikacja, rozdzielczość samego ekranu wygląda bardzo dobrze. Nie ma z tym problemu. Zobaczmy, jak jeżeli chodzi o szybkość działania interfejsu.
Nie ma problemu z renderowaniem map. Bardzo szybko działa interfejs. Procesor dwurdzeniowy 1.3 GHz na rdzeń sprawdza się bardzo dobrze. Mimo że mamy tu tylko 512 MB RAMu, jest to w pełni wystarczające. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać jeszcze w trybie poziomym. Też bardzo szybko się obraca, nie ma problemu z wczytywaniem map. Jeżeli oczywiście chcemy oszczędzić sobie wewnętrznej karty pamięci, przepraszam, wewnętrznej pamięci smartfona, której nie ma za dużo, bo do dyspozycji użytkownika zostaje około 1,8 GB po uruchomieniu smartfona pierwszy raz. Tak więc lepiej oczywiście zainstalować mapy i wszystko z automapy na karcie pamięci, którą zachęcam Was oczywiście, żebyście sobie kupili od razu po zakupie smartfona. Czy coś, jeżeli chodzi o ustawienia, o same ustawienia, wszystko chodzi szybko, dźwięki, nie ma z niczym problemu, można sobie oczywiście poustawiać różnego rodzaju opcje, żeby uruchomiło GPS-a zaraz przy starcie, żeby nie trzeba było wchodzić w ustawienia. Pasek powiadomień też sobie można u góry włączyć, jeżeli kogoś interesuje, tak żeby widzieć, jak z zasięgiem, która godzina i ile baterii zostało, czy GPS jest już złapany, czy też nie. Tak więc nie ma tutaj raczej z niczym problemu. Ok, tak więc nawigacja automapy, jak widać, wszystko bez problemu. Można sobie ustawić trasę. Ja sobie tu może ustawię start. Aktualnej pozycji może nie ma, bo nie umie znaleźć sygnału z tego, co widzę. Ale może zaraz znajdzie. Włączyłem właśnie internet 3G, wyłączając Wi-Fi, dzięki czemu AGPS powinno zadziałać. AGPS, czyli Assisted GPS, w związku z czym być może lokalizację sobie znajdzie po sieci komórkowej. Ok, wybierzmy sobie adres docelowy, do którego chcemy dojechać. Aktualna cel, na przykład Katowice. O, Katowice, proszę bardzo. I gotowe. Startuj. Rozpocznie oczywiście w momencie, kiedy GPS-a złapie. Ja pozwolę sobie na chwileczkę zatrzymać film, przybliżę bardziej do okna smartfona, żeby złapał GPS-a i zaraz Wam pokażę, jak się prezentuje interfejs, gdy już złapie GPS-a.
11 kilometrów do celu.
Ok, udało mi się zdobyć sygnały, że tak powiem, przy oknie, jako że znajduję się troszeczkę dalej od okna. Tak więc zobaczcie sobie, jak prezentuje się interfejs. W moim przekonaniu bardzo dobrze, mimo że rozdzielczość nie jest jakaś Full HD i jakiś Quad HD, bez problemu radzi sobie z aplikacją Automapa. Przypomnę jeszcze raz o rozdzielczości, jaką tutaj mamy w tym smartfonie Alcatel onetouch.
C5 POP mamy tutaj 480 pikseli na 854. Dla mnie, moim zdaniem, w pełni wystarczająca do smartfona. Zobaczcie, wszystko jest ok, nawet w interfejsie 3D. Ja sobie tu w 3D zwykle wyłączam ten interfejs. Chodzi mi o te budynki takie wystające i dla mnie wtedy jest znacznie czytelniejszy ekran podczas jazdy. Ok, z mojej strony to tyle, jeżeli chodzi o automapę. Zachęcam Was do zakupu automapy. Automapa jest moim zdaniem najlepszą nawigacją do smartfonów, szczególnie na kraj polski, ale także i bez problemu do jazdy na przykład za granicę, do Chorwacji czy gdziekolwiek z automapą bez najmniejszego problemu. Mam to przetestowane, tak więc zero problemu. Tak więc z mojej strony automapa działa szybko, bezproblemowo na smartfonie Alcatel onetouch POP C5. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się. Oczywiście zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału MediaTester na YouTube i polubienia naszego profilu mediatester.pl na Facebooku. Trzymajcie się, pozdrawiam.